Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Honda C B R sto dwadzieścia pięć, model J C pięćdziesiąt, czyli dwa tysiące jedenasty rocznik, poliftowa wersja, na wtrysku, zarejestrowana, ubezpieczona. Oczywiście motocykl jest bezwypadkowym motocyklem, w całym w oryginale, nie ma tutaj nic z owiewek malowanych, jest po prostu w fabrycznym stanie. Motocykl ma w tej chwili trzydzieści jeden tysięcy przebiegu, jest zarejestrowany, ubezpieczony, przebieg jest udokumentowany, bo też chociaż potwierdzony przez mm, polski system C E P I K. Motocykl, tak jak wspomniałem, w pełnym oryginale lakierniczym, e, na pewno bezwypadkowy, z drobnymi śladami jakichś tak drobnych eksploatacji w postaci tutaj widzicie takie drobne zaprawki i tutaj drobny ktoś lecił ten gdzieś tam się kiedyś musiał tym motocyklem przewrócić, ale nic nie jest na szczęście połamane, jest to normalna rzecz w motocyklu, który no, jest użytkowany. Motocykl w tej chwili jest po jakimś grubym serwisie zrobionym poprze-, przez poprzedniego właściciela. Zobaczcie, opona tylnia jest zupełnie nowa, zupełnie nowe są klocki z tyłu i zupełnie nowe są klocki z przodu. Tarcza hamulcowa z tyłu nie ma żadnego najmniejszego tutaj rantu. Napęd bardziej na, powiedzmy w połowie naciągu, chociaż widzę, że bardziej jest z przodu niż z tyłu. Tu również tarcza hamulcowa nie ma żadnego najmniejszego rantu. Motocykl w pełnym, powiedzmy, że oryginale, poza układem wydechowym, który jest tutaj jakiś jest zmieniony na bardziej sportowy. Rzeczywiście dźwięk tego motocykla jest, e, dźwiękiem takim jak mają sześćsetki, nie jak sto dwudziestki piątki. Za chwileczkę Wam to zaprezentuję. Każda śrubka jest tutaj na tym motocyklu fabryczna, jest tutaj wszystko w oryginale. E, jakichś większych udziwnień nikt tutaj nie zastosował, żadnych uszkodzeń obręczy kół nie mamy. Silniczek wyjątkowo, słuchajcie, czysty, taki naprawdę, e, wygłaskany i praca silnika tego po prostu jest, e, rzekłbym, idealna. Pod względem technicznym naprawdę motocykl jest, y, świetnie utrzymany. Wizualnie również, bo na swoje lata jest przede wszystkim w całym w oryginale. Jakieś drobne zużycia wypracowania gumek z racji bardziej wieku. Uszkodzeń poszycia kanapy nigdzie nie stwierdzono. Nie ma takich tutaj uszkodzeń. Napęd, tak jak wspomniałem, on jest bardziej ku początkowi niż ku końcowi. A, jest naprawdę świeży. No po, na oponie to chyba nie ma żadnych kilometrów. Na pewno na klockach z przodu też, bo pan mówi, że kilkanaście tygodni wcześniej zakładał te elementy, zmieniał i tak naprawdę mówi, że nie zdążył jeszcze ich przeeksploatować. Mm. Ta strona również bardzo ładna. Uszkodzeń na kołach nie ma żadnych. Koła są po prostu fenomenalnie utrzymane. Z tej strony żadnych rysek, żadnych zadrapań na boczkach. Nic takiego tutaj nie mamy. Fabryczne naklejki.
Gumki w bardzo ładnym stanie, elementy tu nie są nigdzie podrapane, ta gumka troszeczkę ze starości jest powiedzmy już bardziej wypracowana. Widać, że ktoś robił regulację zaworową, yy, najprawdopodobniej, bo już widać, że tutaj są te znaki, że ktoś tutaj się dostawał, więc fajnie, że ktoś to skontrolował. Pamiętajcie, że należy to kontrolować, po to są te okienka rewizyjne, żeby do nich zaglądać, nie po to, żeby świeciły się i błyszczały. Chociaż zdarzają się tacy nasi klienci, których to przeraża. Chociażby ostatnio pan, który się dowiedział, że motocykl ma świeżo wymieniony rozrząd i był bardzo zdziwiony i to go chyba wystraszyło, że w motocyklu ktoś wymieniał rozrząd i były ślady na pokrywie zaworowej w motocyklu, że ktoś tą pokrywę zdejmował i zakładał, albo ktoś regulował zawory, albo ktoś regulował rozrząd. Myślę, że dla normalnego człowieka jest to zrozumiałe i chyba to jest bardzo duży atut, ale może nie dla wszystkich. Ładna maszyna. Przede wszystkim pan po prostu kończył przygodę ze sto dwadzieścia pięć, zaczynał przygodę z sześćsetką, ee, zrobił prawo jazdy i taka to historia. Także motor zarejestrowany, opłacony. Oczywiście system ratalny u nas w firmie istnieje, więc yy, jak również istnieje możliwość transportu w podwskazany adres tego motocykla. Wpłacacie nam jakąś zaliczkę, motor zabezpieczamy, jedzie do Was, oglądacie go na miejscu i podejmujecie decyzję o jego zakupie. Motocykl już odpalony, już słychać, że ten wydech powoduje, że dźwięk jest naprawdę taki poważny. Chwileczkę niech tam się rozgrzeje i, i będzie ok. Tu lampa tylnia LEDowa, bardzo ładna. Tutaj zajrzymy jeszcze zbiorniczek wyrównawczy. Jest minimum, zgadza się, amortyzator piękny, błyszczący dosłownie. Zresztą naprawdę motor widać, że jest zadbany, że to nie jest jakiś motocykl po przygodach. Kanapa, tak jak wspomniałem, nigdzie nie jest uszkodzona, jest oczywiście w, po, w, w poszyciu oryginalnym. Dobra, no pokażemy. Kieruneczek jeden działa, drugi działa, trąbik działa, długie, krótkie, zapalają się. Także całkowicie to jest wszystko sprawne. Kultura pracy, dźwięk tego silnika jest po prostu wzorcowy. Tu nie słychać naprawdę żadnego szumu, żadnego, nie wiem, czegokolwiek, co by nas mogło odstraszać. Zobaczcie, jak to chodzi. Na sto dwadzieścia pięć chodzi po prostu pięknie. Także jeśli jesteście zainteresowani takim egzemplarzem, takim motocyklem, zapraszam serdecznie do Iławy, do województwa warmińsko-mazurskiego.
po tą wspaniałą C B R-kę. Oczywiście mamy w ofercie jeszcze dwie inne czarne sztuki, więc jeśli nie ta, to może inna Wam e, dopasuje do, się do Waszego gustu, do Waszych upodobań, także serdecznie zapraszam. Jest u nas w czym wybierać. pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Filmik, który tutaj tworzę, wrzucę dzisiaj na YouTube. Pod nim będzie link do ogłoszenia. Kliknijcie sobie w ten link, otworzy Wam się ogłoszenie stworzone poprzez portal Otomoto i tam będzie bardzo dużo zdjęć. Na O L X-ie również znajdziecie zdjęcia tego motocykla, tam będzie ich tylko wyłącznie pięć. Miejscowość Iława, warmińsko-mazurskie województwo. Dzwońcie, pytajcie, atakujcie. Tutaj zobaczcie, jak to wszystko pięknie, czysto tam wygląda. Ten regulator napięcia. A może tak słabo widać, bo to słońce nam się tutaj schowało, więc postaram się zmienić kąt. Może będzie a, chyba nic lepiej. Po prostu słońce jest dzisiaj dość mocne, ale fajnie, że jest. Także ostatnie podrygi, powiedzmy, wakacji, lata, o tak bym powiedział. Także serdecznie zapraszam do Iławy. C B R sto dwadzieścia pięć, dwa tysiące jedenasty rok, nowa opona, nowe klocki, świeży napęd, bezinwestycyjny motocykl, przede wszystkim pięknie pracujący, dostępny w firmie Sylwmoto. Dzięki, pozdrawiam, cześć. pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy.